The worst 20 minutes, first 20 minutes for my team in this season.
Najgorsze 20 minut mojego zespołu w tym sezonie.
We are a team who can play really good defense, but first 20 minutes the defense didn't exist. I cannot say that we play bad defense because defense just didn't exist.
Jesteśmy drużyną, która dobrze broni, ale pierwsze 20 minut było najgorsze w naszym wykonaniu. Nie powinno mieć w ogóle miejsca.
And when home team got advantage like they did, it's really tough to come back.
Zespół gospodarzy grał bardzo dobrze i naprawdę było bardzo ciężko nam wrócić do gry.
We came close, but 20 minutes of energy and hard working was just not enough today. So I'm very disappointed about this game.
Jestem bardzo rozczarowany, ponieważ doszliśmy już na bardzo blisko drużyny gospodarzy, ale ta gra bardzo agresywna kosztowała nas wiele sił.
Gratuluję drużynie przeciwnej. Tak jak trener wspomniał, <clears throat> myślę, że to było najgorsze nasze 20 minut w tym sezonie. A nie ukrywam, nie graliśmy z najlepszą drużyną w lidze. Ta pierwsza połowa, myślę, zaważyła na tym i ciężko nam było odrobić, aczkolwiek w pewnym momencie byliśmy bardzo blisko. Jest to drugi mecz rzędu, kiedy przegrywamy zbiórkę. Co prawda więcej mieliśmy zbiórek w ataku, ale przegraliśmy też zbiórkę, co było naszą silną stroną. Naszą silną stroną w ogóle jest zbiórka i obrona, a dzisiaj to nie funkcjonowało. No co, rzuciliśmy 82 punkty, ale my musimy lepiej bronić i dzisiaj tego nie pokazaliśmy.
Ja to w dwóch zdaniach. Chciałem bardzo podziękować zespołowi naprawdę za wolę walki, którą dzisiaj włożyli, bo widać było nawet pomijając te straty. No i wreszcie żeśmy przełamali. I to tyle.
Była nam ta wygrana potrzebna i to bardzo widać było po naszej grze w trzeciej kwarcie, kiedy przez dwie kwarty graliśmy całkiem inny basket pierwszy, a w trzeciej wyszliśmy tak, jakby nam coś się działo w głowie. Wygraliśmy deskę 10, mieliśmy 22 asysty, graliśmy zespołowo. To chyba był klucz do wygranej.
Pytania?
Trenerze, co z Bellem w dalszym ciągu?
No już to nie jest dyskomfort. Byliśmy u najlepszego specjalisty na Podkarpaciu. Tam nazwisk nie będę wymieniał. Był w Łodzi u doktora Solorza. Dostał zastrzyk z krwią, to jest ta najnowsza metoda. Od wtorku, środy ma zacząć według tych ćwiczyć na 100%. Po prostu z krwi mu wyciągnięto jakieś tam odczynniki. Poczekał, dostał z powrotem zastrzyk ze swoją krwią. To jest najnowsza metoda taka. Kiedyś Allen u nas był i tak samo żeśmy leczyli go miesiąc i po tygodniu wrócił do gry, także diagnoza lekarzy jest taka, tego z Rzeszowa i z Łodzi, że Specjalnie żeśmy go zawieźli w poniedziałek w nocy. Dostał w nocy gdzieś o 21 zastrzyk. Od wtorku, środy ma zacząć spokojnie, w miarę, jak nic nie będzie, to ma 2 dni i na maksa. 99% to się sprawdza i siatkarze, nie siatkarze, piłkarze. To jest najnowsza metoda. Zrobiliśmy już wszystko, co było można. Tym bardziej, że on chce wrócić, bo mu też zależy na tym. Także mam nadzieję, że już na Toruń, a tym bardziej na Lublin i potem te mecze jeszcze Ostrów, Kutno, tam to będziemy go mieć i będziemy w pełnym składzie i dalej będziemy walczyć. Także dzisiaj w pewnym momencie myślałem, że po cichu, ale to by człowiek za dużo, że odrobimy te 18 punktów, ale w pewnym momencie no, lepiej było wygrać niż próbować odrobić. Także myślę, że bardzo dużo w głowach chłopakom się poprzestawia i mnie też, i Papkinowi, wszystkim. I myślę, że już gorzej nic, kontuzji, wszystkiego, już chyba się limit wyczerpał.
Czy nie było tematu rozstania z Bellem w internecie?
Absolutnie nie było jakieś tam plotki, nie plotki, ktoś jakieś bzdury, jakiś strajk, to kompletnie jakiś nie wiadomo czymś, jakieś strajki treningowe, coś, to tylko kompletne, oświadczam, bzdury pseudożyczliwych, o tak bym powiedział, którzy nie pomagają, a jeszcze źle nam życzą. Tak bym to podsumował. Absolutnie żadnych podtekstów, żadnych innych nie ma. No chłopak jest jak jest, no na siłę. Zastrzyka się przestraszył, to musieliśmy go zagadać. Zrobił, bo <laughs> mało nie zemdlał, ale dostał i wszystko. Nawet nie wiedział kiedy. Także tyle i mówię. Nic nie ma, jest wszystko tak jak walczymy dalej i myślę, że to zwycięstwo w głowach przede wszystkim i uwierzy, że, bo potrafimy grać, tylko zawsze mówię, gdzieś w ciągu meczu mamy jakiś przestój i po prostu tym przestojem potem bronimy wyniku, gonimy wynik, tak samo nawet w Stelmecie 3-4 minuty trzeciej kwarty, no odjazd, a tak żeśmy grali, no. Nie, będzie rotacja z tyłu, także no nic, to tyle.